Cześć kochani, witajcie na kanale Tola i Lola, świnki morskie. Dziwnie mi się to mówi, bo dawno nie nagrywałam, jak wiecie. Jak obiecałam, tak zrobiłam. Jest dzisiaj poniedziałek, no i w poniedziałek będzie nowy film, więc dzisiaj jest poniedziałek, macie nowy film. Przepraszam, że tak długo mnie nie było, ale miałam dosyć dużo nauki. Wiecie, skończyło się zdalne. Teraz po zdalnych mieliśmy mnóstwo kartkówek i sprawdzianów. Em, wiecie, jak to na zdalnych było? Wywalone, mówisz jestem i idziesz dalej. Ym, na nic się nie uczyło, wiadomo, ściągały te sprawy. A teraz, y, gdy przyszło co do czego i siedzimy już w tej szkole, to tak łatwo się nie ściąga. Więc, y, no więc, no więc, no, nie komentujmy tego. Ale już jestem i od razu Wam mówię, że nie wiem, czy te filmy będą systematycznie. Staram się, staram, ale teraz serio miałam dużo nauki i w ogóle, więc nie nagrałam żadnych filmów, nie miałam na zapas. Staram się teraz nagrywać sobie na zapas, ale jakoś mi to nie wychodzi, ale będę się starać. Więc dzisiaj przechodzimy z takim luźnym vlogiem, takiego naszego dnia, vlogiem, ale też chyba myślę, że to będzie z kilku dni. Dzisiaj jest dwudziestego pierwszego marca, czyli czwartek i myślę, że tak z piątku i może coś z soboty nagram. Będzie taki luźny vlog z kilku naszych dni i idzie mój pies. Czy naprawdę teraz on tu masz zamiar przeszkadzać? Więc to będzie taki luźny vlog z kilku naszych dni. Mam dużo pomysłów do nagrywania, ale nie mam czasu naprawdę, bo nie mówiłam wam, ale w tym roku piszę egzaminy, yy, dużo sprawdzianów i w ogóle, ale teraz już pomału ogarniam to wszystko, już tak wiecie, już tak już powoli nadążam z wszystkim i trochę wolnego czasu mam, posprzątałam pokój, żeby tutaj wszystko ładnie było do nagrywania. I teraz może opowiem o zmianach tutaj w klatce i w ogóle. Widzicie, dziewczyny mają nową kuwetę, bo ta kuweta jest naprawdę duża, bo w tamtą nie trafiały, wystawiały tyłek sobie i sikały tutaj obok, tak normalnie, tak perfidnie. Wystawiały sobie tyłek i sikały mi tutaj obok. Teraz zobaczcie, jaką mają dużą. To jest moja ręka. Przepraszam od razu za moje ręce, ale dopiero w sobotę będę miała nowe paznokcie, więc Ze spokojem. No więc z tych takich nowych rzeczy w klatce to jest nowa kuweta, ale też y, wiadomo, no nie było mnie chyba tutaj trzy albo dwa tygodnie, coś około tego, nie wiem teraz w sumie. Też takie zakupy, wiadomo, trzeba było zrobić dla tych tutaj moich małych szczurków. Z takich niejedzeniowych rzeczy i u mnie w takim małym zoologicznym mieście kupiłam takiego patyczka. Ja te paznokcie wyglądają okropnie. Nie na... A, tak mi się niewygodnie teraz cokolwiek pokazuję. Więc naprawdę <laughs> przepraszam za te paznokcie, ale dopiero w sobotę będę miała nowe. O. No więc tak, takiego wiecie, patyka, że tutaj się nabija warzywa lub jakieś owoce, chociaż wiadomo, z owocami nie przesadzamy. Tutaj się odkręca. O. Nie mogę patrzeć na te paznokcie, czekajcie, odkręcam to tutaj. Wkłada się jakieś dobre warzywko, nakłada tą blaszkę i zakręca. No i w tym jeszcze małym zoologicznym właśnie kupiłam tę kuwetę. Mm. Kuweta kosztowała około dwudziestu pięciu złotych, a ten patyk jakąś dyszkę, czy coś takiego jedenaście albo dyszkę, nie wiem, jakoś od dziesięciu do dwunastu złotych ten badylek kosztował. Moje świnki y, lubią z niego jeść, już testowaliśmy. Smakuje im. Jest to taki lepszy zamiennik takich, wiecie, gotowych kolb kupywanych, bo jak wiecie, te kolby są niezdrowe dla świnek, bo są klejone bardzo często jakimś miodem. Bardzo często są tam zboża i w ogóle, więc to jest niezdrowe, więc lepiej kupić taki patyk i nabić po prostu yy, <laughs> i nabić po prostu, wiecie, jakiegoś ogórka czy marchewkę i naprawdę dla moich świnek to jest mega zabawa. Tak, zabawa dla ciebie to jest, no. No tak. Też takich newsów, nowości. Yy, zamówiłam paczkę z The Pig i w tej paczce przyszły mi obcinaczki do noży... do... obcinaczki do paznokci i pierwszy raz obcinałam świnkom sama paznokcie, bo wcześniej robił to pan weterynarz, ale pan weterynarz powiedział, że dam radę sama i dałam radę, tak. Ym, myślałam, że naprawdę będzie źle. To są takie obcinaczki z Trixie, no takie myślę, że dosyć popularne. Myślałam, że będzie okropnie obciąć te paznokcie, że będą się wyrywać i w ogóle. Jak widzicie, sobie poradziłam, no Tylko z taką, wiecie, z takim... Ja tak trochę poobcinałam te paznokcie, tak, te czubeczki same, bo yy, jeszcze nie mam takiego wyczucia, wiecie, żeby nie przeciąć za daleko tych paznokci, żeby krew się nie polała. A z takich nowości, że tak powiem, spożywczych, yy, zamówiłam z The Pig oczywiście. No niestety, niektóre rzeczy już są pootwierane, no bo wiecie, bo trochę dawno zamawiałam, więc są pootwierane. Ale zamówiłam im liść maliny, babkę lancetowatą, to takie, wiecie, po prostu rzeczy, które nam się kończą. I nowość to natkę pietruszki Stivo. To oczywiście było Superfood, ale myślę, że nie muszę tego mówić, że to taki mini haul, aktualizacja. No bo no, to wiadomo, że z The Pig, czyli z Superfood, no a to widać, że z Stivo, więc tylko wam mówię, co to jest. Yy, natki pietruszki jeszcze nie jadła, ale zobaczcie, jakie ładne kawałeczki. Ale no, natki pietruszki to wiecie, takie nowe było dla nich, no i im zasmakowało, bo ogólnie lubią świeżą natkę, więc stwierdziłam, że wezmę im suszoną, też bardzo lubią. Coś, za co oddadzą życie, płatki grochu, bo my mamy już resztkę. Ja to na razie mam pozamykane i schowane w, w górnej szafce, takie wiecie, tam gdzie mam różne zapasy, więc to na razie jest... Babka lancetowata już jest otwarta, bo już nam się w ogóle całkiem skończyła. O, całkiem nam się skończyła. Groszek to jest do zapasów i to też, bo mam resztkę, więc zamówiłam. Więc to jest tak w szafie schowane do zapasów. Płatki róży to także do zapasów, bo mam resztkę. Chciałam jeszcze płatki hibiskusa i mniszka lekarskiego, ale oczywiście jak ja zamawiałam paczkę, to nie było, a musiałam zamówić, bo mieliśmy resztkę, resztkę karmy, więc musiałam im zamówić to z ich drugie opakowanie karmy. To jest takie, wiecie, jak kupię tę karmę, mhm. Drugie, już drugie. I rzeczywiście przesypane jest do pojemnika i jest tutaj zamknięte, no i tutaj jeszcze nam trochę zostało. No i w sumie to wszystko, co kupiłam na tym The Pig. No jeszcze kupiłam właśnie te ciach, ciach, nożyczki. A tutaj zobaczcie, już mamy taką sporą kolekcję, bo cztery pudełka z The Pig puste. Więc ja ich oczywiście nie wyrzucam, one się naprawdę przydadzą do jakichś ziółek właśnie, co zamawiam w jakiejś folii, takie wiecie, na przykład Stivo. A teraz ogólnie mam taki, sorry, że dużo mówię ogólnie, ale ogólnie teraz mam plan, jak będę zamawiać, to zamówić z zwierzęcego paśnika ziołowego. Więc zobaczcie, cztery pudełka. To się naprawdę przydaje tych ziół, ale wyszłam z tego, co chciałam mówić. Teraz chcę zamawiać zwierzęcego paśnika ziołowego ziółka, bo mam wszystko inne, bo teraz musiałam zamówić, wiecie, karmę i w ogóle to nie chciałam zamawiać już dwóch paczek, a teraz zamówię zwierzęcego paśnika ziołowego.
Bo właśnie ja zamawiałam z The Pig na początku, bo zależało mi na tych pudełkach, więc mam. Teraz chcę zobaczyć, jak to te ziółka z zwierzęcego paśnika ziołowego, czy będą lepsze, czy będą smakować moim świnkom. Zobaczymy. Nie wiem, czy kiedyś Wam mówiłam, ale wszystkie te etykiety zawsze sobie przyklejam tutaj na szafkę i później sobie je odkleję i przykleję do pudełek, jak będziemy mieć. Zobaczcie. Czekajcie, bo o, tutaj mam tak poprzyklejane. I jak wiecie, przyjdzie mi jakaś na przykład yy, ziele rumianku, nie w, nie w pudełeczku właśnie z The Pig, tylko w jakiejś folii, będę chciała przyjść do innego, to sobie to odkleję i przyczepię na to pojemnik ziele rumianku, żeby była ładna etykietka. Też Wam dawno nie pokazywałam, ile świnki ważą. Proszę bardzo. Mierzyłam, mierzyłam, ważyłam je w wtorek. Ja tutaj Wam może wkleję, żeby lepiej było widać yy, zdjęcie tego, znaczy zdjęcie, zeskanuję ten, sobie tą kartkę i tutaj Wam wkleję, jak będę montować. Żebyście zobaczyli w sumie tak powiedzmy od początku, bo już tak kiedyś mówiłam, że nie wiedziałam, że świnki trzeba ważyć tak bardzo często, bardzo, bardzo często. Więc proszę bardzo, tutaj macie wklejone. No, jak widzicie, ja kiedy, kiedyś, no na początku ważyłam te świnki co tydzień, a teraz tak, wiecie, nie ważę ich co tydzień. Tutaj widzicie, ważyłam piątego marca, tu dwudziestego dziewiątego marca, tu ważyłam piątego lutego, a tu osiemnastego, no tak wiecie. Tak jak mi się przypomni, że tak powiem, ale staram się dwa, trzy razy w miesiącu je ważyć. No jak widzę, że coś jest tak nie tak już z nimi, no to od razu pierwsze to, to waga idzie w ruch, muszę je zważyć. No a tak to, wiecie, no widzę, że jedzą, biegają jak psychiczne. Mówiąc o jedzeniu, to czas im zrobić obiad. Mogę miski? O, daj zobaczyć, została im resztka, wsypałam im mniszkę i została takie, wiecie, sieczka. Zbiorę miski i idziemy.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too serious.
Halo? Zapraszam. Obiadek. No. No więc już jest dawno po obiadku świnek. Świnki miały mniej więcej obiadek o piętnastej czy coś takiego, już jest prawie dziewiętnasta, więc troszeczkę nam tutaj czas zleciał. Ja dałam świnkom obiad i poszłam robić tam swoje rzeczy, wiecie. Ogarniać y, rzeczy różne. Dzisiaj jest czwartek, jutro jest piątek, jutro nie idę do szkoły, bo jutro mam lekarza. No co byś chciała? Chciałabyś coś dostać? No dobra, dam ci coś, bo jutro mam... <laughs> Ja po prostu mam tak, że mówię coś i po prostu zapominam, co mówię i zaczynam mówić co innego, ale jutro idę do lekarza, więc jutro nie idę do szkoły, więc jutro mamy cały dzień, proszę, proszę, chcesz groszek tu? Więc jutro mam cały dzień do nagrywania. Tola, chodź. Chcesz groszka? Masz? No masz tutaj. Dobra. <laughs> Jutro idę do lekarza, więc jutro mam cały dzień od rana do nagrywania. Proszę, halo. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Chcesz jeszcze? Niam, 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 niam. Nie ma za darmo, za darmo nie ma. Nie gryź. Nie gryź. Zobaczcie, no co za czub, co za czubek. Co za czubek normalnie. Dawno dziewczyn nie wypuszczałam na wybieg, więc proszę bardzo, zapraszam. No tak, jeszcze nie możesz wyjść, bo nie masz poduszki, nie masz. Ej, proszę bardzo. Chodź tu.
Jestem już na dworze, ale pokażę wam, co się stało wczoraj pod Biedronką, jak zaparkowaliśmy.
Tu.
Urwałem taką część.
Słuchajcie, bo mi telewizor leci w tle, sorry, jak są jakieś dziwne odgłosy. No wychodzisz. Tutaj musisz zeskoczyć. Chodź tutaj, halo, halo, halo. O, jest już tutaj. Jak widzicie, jedna już wyszła, teraz czekamy na drugą. Już sobie przypomniały, jak się tutaj wskakuje. Czekajcie, pokażę wam. O, druga też już tam, widzę, ma ochotę wskoczyć.
Wasze też tak krzyczą? Czy tylko moje?
No i co?
No i co? Halo, wyskakujesz?
Na przyszłość.
Czegoś się tu panie przestraszyły? No halo, ej! Gdzie tak uciekasz? Chodź na groszka, chodź tu. Nie, tu, nie ta ręka, tu masz groszka, chodź. Chodź tu na groszka.
To jest mój stolik.
Dobry groszek, dobry.
Sanki i kostka betonu.
Zobaczcie, zdążyłam nagrać, ale Lola już sobie tam wskoczyła. No i co? Ja teraz zostawiam dziewczyny, niech sobie trochę pobiegają.
Powiem, ile mniej więcej kosztuje wypożyczenie takiej przyczepy na dobę. W sezonie letnim
Myślę, że patyka im tutaj jakiegoś wrzucę.
poza sezonem
O, dobra.
także tak jak jesteśmy w dużo czy mało, to sami ocencie. Ale tak sobie że jeżeli ktoś by chciał po prostu przekonać się karawanie
Chodzi mi o dokładnie te patyczki. Te naprawdę bardzo Wam polecam. Tutaj macie firmę, nie wiem jak się czyta. Też są właśnie z tego małego zoologicznego u mnie.
pojechać z nią, porozstawiać to wszystko, zobaczyć, czy mu się to podoba.
Tu musisz wyskoczyć.
No bo kupowanie przyczepy z od razu, bez przetestowania, może czasem doprowadzić do bo nie wiecie, czy wam się to w ogóle spodoba.
E, są, jak widzicie, bez cukru. Tutaj macie skład, już kiedyś Wam je pokazywałam.
Tutaj możecie sobie to wszystko potestować, biorąc taką przyczepę wypożyczenie.
Więc są w miarę ok. Wiadomo, jako przysmak raz na jakiś czas, dawno nie dawałam świnkom.
Znajomych na przykład od znajomych. Ale tutaj gadaliśmy też z Kamilem, że yy, biorąc przyczepę od znajomych, musicie bardzo na nią uważać, bo gdybyście zahaczyli taką przyczepą, no to koszty napraw naprawdę nie są małe.
No i dzisiaj taki patyczek dostaną.
A jeżeli byście mieli taki poważniejszy wypadek, no to przyczepa do kasacji, byście musieli odkupić.
Marchewka, tu jest, widzę, pasterek, jakieś ziółka. Nie wiem, czy to jest nagietek, czy słonecznik, ale
Tutaj jak bierzecie z wypożyczalni przyczepę, to ona jest ubezpieczona, ma autokasko, więc cokolwiek tu się stanie, po prostu Kamil ma zwracane z ubezpieczalni, wy się niczym nie musicie przejmować.
no, kwiat nagietka tutaj pisze, no więc jakieś zioła tam.
Jest też kaucja, no to oczywiście ta kaucja pewnie przepadnie, gdybyście coś tutaj rozwalili, ale ogólnie byście stracili tę kaucję na przykład tysiąc złotych.
Proszę bardzo. Więc naprawdę wygląda pięknie, a świnkom naprawdę smakuje, więc tak do zabawy im tutaj dam. Jeżeli chodzi o...
To
Dobra, wiem jeszcze.
jakbyście wzięli przyczepę od znajomych, ona by była jedynie ubezpieczona,
O te ciastka w wersji Legend Cavia Complete, to zobaczcie, że od tego czasu, co wam je pokazywałam, to dałam im po jednym.
dla osób, które mają czas. Pojechać z nią gdzieś na dwa tygodnie, potem ona stoi jedenaście i pół miesiąca.
To dałam im tylko po jednym od tego czasu, więc leżą sobie one.
Takie macie życie, że nie macie czasu to lepiej też wypożyczyć tą przyczepę na dwa tygodnie, pojechać sobie na wakacje, wrócić.
I taki przysmak. Ja i tak moje... Bo zboża są mega tuczące i są niezdrowe dla świnek, więc wiecie, raz na jakiś czas nie zaszkodzi.
Poświęcenia. Także dobrze jest też wypożyczyć, mieć spokój, po urlopie oddać ją, nie przejmować konserwacją tego sprzętu, bo to trzeba schować na zimę gdzieś, trzeba mieć garaż, wiatek, a jak nie wiatek, to trzeba mieć jakiś pokrowiec, który też kosztuje prawie tysiąc złotych.
Co nie, dziewczyny? A wam bardzo smakują te ciastka, powiedz, tak? Dobre są, no dobre. A jak będą chciały, sobie wyjdą, jak nie, to nie. Ja sobie włączam ledy i coś na Netflixie, a dziewczyny będą robić co chcą.
Ale słuchajcie, tutaj już ogarnął o tym wszystkim wiecie.
Już słabo oświetlenie, bo ledy sobie włączyłam, ale ja biorę się do planowania. Zobaczcie, jaki mam fajny zeszycik do planowania z takim słodkim pieskiem.
Tutaj właśnie mam takie napisane różne rzeczy, na przykład tu mam taką kartkę, zazwyczaj sobie przyklejam, co muszę zrobić, no to już jest stare. No oczywiście tutaj są pomysły, których nie zobaczycie, bo będą zablurowane, czy jak to się mówi, zamazane, zamażeje, żebyście nie widzieli, bo to są pomysły na film, jakie chcę nagrać, ale jeżeli macie wy jakiś pomysł, co byście chcieli bardzo zobaczyć na moim kanale, możecie zawsze dać mi znać w komentarzu lub na naszym Instagramie. Tutaj zobaczcie, tu mam napisane wszystkie filmy, które już y, są na moim kanale i piszę sobie na przykład tutaj, że jakiegoś tam, czekajcie, że jakiegoś tam dnia, jakiś tam film i rysuję taką kratkę i później ją po prostu zakolory, zakolorywuję. Wstawiam taki o tutaj pisaczkiem, zaznaczam, że jest ten film już na kanale, więc tutaj są wszystkie filmy, jakie są na kanale. Jak na to patrzę, wydaje się tak mega dużo tych filmów. A jest ich tylko szesnaście, ale nieważne, nie zdradzam więcej, biorę się do planowania, a świnki sobie tutaj będą biegać. Witam Was, kochani, w kolejnym dniu. Dzisiaj jest już sobota, w piątek nic nie nagrywałam, bo nic w sumie ciekawego się nie działo. W piątek <laughs> zrobiłam sobie taki, wiecie, cheat day, tak sobie leżałam, oglądałam filmy i w ogóle. Oczywiście świnkami też się zajmowałam. Mogę Wam dzisiaj pokazać moje nowe paznokcie, bo właśnie z nich o, wróciłam. Proszę bardzo, już będzie pięknie. Tutaj proszę bardzo, takie fioletowe sobie zrobiłam. Takie krótsze musiałam sobie zrobić, bo no moje paznokcie już były troszeczkę bardzo poniszczone, no i wiecie, musiałam krótsze sobie zrobić. Teraz sobie pewnie pomyślicie, że jak widzicie, są nowe dywaniki. Tam jest nowy dywanik, nowe legowisko. No i czemu ona nam tego nie nagrała? Czemu nam nie nagrała śniadania? Czemu nam nie nagrała sprzątania? Tutaj, jak widzicie, ogarnęłam tutaj. Codziennie rano im ogarniam, dlatego że rano nagrywałam film, który wy zobaczycie po tym filmie. Tak, po tym filmie zobaczycie ten film. Więc musiałam to nagrać. Nie powiem wam, co to jest, no bo najpierw zobaczycie tego vloga, a później ten film, który nagrywałam rano. Więc wiecie, byłoby to bez sensu, gdybym wam teraz powiedziała, że o, a za tydzień będzie taki i taki film. Jak widzicie, wymieniona jest kuweta. Wymieniony został ten tutaj. Ciebie chyba wymienię. Wymienimy cię, powiedz. <laughs> Nie no, kochana moja świnka, tak. Wymieniony został ten mopik, ten dywanik i legowisko. Wszystko jest teraz w praniu, to co miały poprzednio. No i y, później do suszarki.
Co byś tu chciała? Halo? Nie gryź, nie gryź, nie gryź. Jeżeli chodzi o pranie świnek, to ja piorę pranie świnek w takim proszku dla dzieci. Troszeczkę, troszeczkę, odrobinkę, taką wiecie, że tak powiem, szczyptę. No wiecie, tak odrobinkę, jak tu kuka. Odrobinkę tego proszku. Odrobinkę tego proszku do dzieci, do prania. I to tyle. A jeżeli chodzi o suszarkę, to bez żadnych zapaszków i w ogóle, tylko z takimi kulkami, żeby to, wiecie, się tak nie... Nie, nie wiem jak to się nazywa, tak wiecie, taką, nie zrobiło się grudkę taką jakby. Więc jeżeli chodzi o pranie, tutaj wam troszeczkę powiedziałam, ale zobaczycie. A! Wygadałam się! Co to będzie za film? Kurde, dobra. Y, ja tutaj wam nie powiem, jaki to jest film. Zobaczycie w tym filmie. Y, <laughs> zobaczycie w tym filmie właśnie, ile tego proszku mniej więcej sypię. Tutaj zobaczcie, jak sobie jedzą razem wspólnie z jednego paśnika. Jest godzina w pół do piętnastej, a więc tak za pół godzinki mniej więcej świnki dostaną obiad, a ja w tym czasie będę robić sobie tutaj swoje rzeczy, bo mam dosyć pokój do ogarnięcia. Myślę, że jak ogarnę pokój, to dam im tak, ogarnę pokój, to będzie idealnie pół godzinki, dam im obiad. Pewnie się widzimy na obiadku, a ja w tym czasie idę robić swoje rzeczy, czyli muszę ogarnąć pokój. I jeszcze coś poruszę jeden temat. Yy, po co wam pokazywałam te paznokcie? O, zobaczcie, jak się słodko myje. <laughs> Ale po co wam pokazywałam te moje paznokcie? Po to, że w sumie yy, ja prezentuję się tymi paznokciami. No i wiecie, dosyć dużo pokazuję tych rąk tutaj i paznokci, więc pokazałam wam, że mam nowe i już nie mam takich brzydkich i już mogę wam wszystko, wszystko pokazywać. Jest trochę po piętnastej i bierzemy się za obiadek. Obiadek byś chciało, tak, śmierdzielku mój mały. Obiadek, obiadek. Już robimy, zobaczcie na te ząbki. Takie piękne ząbki ma pani. A więc dzisiaj dziewczyny dostałem natkę pietruszki, trochę jabłka, bo wiadomo, jabłko to owoc, a z owocami nie przesadzamy. I marcheweczkę.
No cześć! Proszę. No, proszę jedna i druga. A więc takim miłym akcentem, czyli obiadkiem, kończymy tego vloga. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał, że wpadniecie na naszego Instagrama i będziecie wyczekiwać następnych filmów. Pa!